Diuna, 2 minuty. W dalekiej przyszłości hrabia wyżej sram niż dupę mam z rodu Artretyzm dostaje zadanie zastąpienia barona Gesslera jako ciecia pilnującego planety Arrakis, czyli Diuna. Na Dunie, czyli Arrakis. Diuna i Arrakis to jest ta sama planeta, ale żeby nam się nie myliło, to nazwijmy ją Kuweta Zero. Na kuwecie Zero wydobywa się przyprawę, dzięki której to można podróżować w kosmosie. I jednocześnie daje ona niezłą fazę. Gesslerom natomiast nie podoba się ta podmianka, więc planują spisek przeciwko rodowi Artretyzm. Syn hrabiego o imieniu Pałkerson i jego mama Jessica Mercedes, a właściwie to jego mama, która należy do zakonu Bene Gesserit, uważa, że młody to może w przyszłości być megakotem. Cały ród artretyzmu przybywa na kuwetę Zero, odjebani jak na wesele, a tam tylko pioch. Lecą zobaczyć, co tam słychać na tej planecie i widzą, jak z tego piochu wyłazi gigantyczny odbyt, który zjada jedną z ich Tesli do wydobywania narkotyków. Pałkerson nawąchał się tej przyprawy, przez co ma wizję kobiety z reklam perfum. Jakiś Chińczyk okazuje się być zdrajcą. Hrabia tata już prawie strzela kopytami, ale Chińczyk daje mu ząbek czosnku, który ma otruć Gesslera. Tatuś więc zionie czosnkowym oddechem w Gesslera i sam umiera, ale Gessler nie umiera. Pałkerson i mama uciekają przez pustynię, aż w końcu trafiają do farmerów i tam spotykają dziewczynę Toma Hollanda, tą samą, którą Pałkerson widział na reklamie perfum. Jeden z farmerów wyzywa na pojedynek Pałkersona na śmierć i życie, ale młodość wygrywa tutaj z doświadczeniem. Szef farmerów widzi w Pale i jego mamie, która okazuje się być w ciąży, wybrańców, którzy sprowadzą na kuwetę Zero pokój. Javier, szef farmerów, każe wypić Jessice szota, po którym każdy leszcz się przekręca, ale jako że ona to jest z tych Bene Gesserit, to przeżywa. Pała już obraca dziewczynę Toma Hollanda, po czym libido mu tak skacze, że wybiera się na rodeo z wielkimi odbytami. Na planszę wskakuje nowy Gessler, który niszczy wiochę farmerów. Pałkerson pije tego szota, co prawie jego matula się od tego przekręciła, i wlatuje do śpiocholotu. Aby obudzić tą pałę, była Hollanda wyciera gile z polików i wpycha je prosto w usta Pałkersona. Tamten oburzony całą sytuacją budzi się i wie też już, że jego matka to tak naprawdę Magda Gessler, córka grubego Gesslera. Pała zabija swojego dziadka, Gesslera, i wyzywa na pojedynek imperatora z teledysku Fatboy Slim, grożąc mu, że wysadzi w pizdu całe zapasy przyprawy kamis, jeśli tamten będzie cwaniakował. Młody Gessler na pewniaka chce walczyć w imieniu dziadka imperatora, ale Pałkerson go zabija. Pałkerson mówi, że teraz to on już będzie wszystkim rządzić i mówi imperatorowi, że weźmie ślub z jego córką, Florence Piu Piu Piu, na co była Holanda strzela focha i odchodzi.